Cześć, halo się z tej strony taka sobie Elis i witajcie w kolejnym odcinku Wyzwania Znaków Zodiaku. Jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek. No i dzisiaj miał być bal, wielki bal, wielka studniówka naszych nastolatków. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie. E, zaznaczyłam Luce, żeby tutaj wrócił do nas, bo on miał obejrzeć ośrodek przed szkołą, e, nas, przed szkołą, po szkole, żeby mieć lepsze oceny, ale musi wracać, bo musi się przygotować na studniówkę. No i nasze dziewczyny też. W ogóle dzisiejszy odcinek będzie dość napięty, <laughs> jeśli chodzi o grafik, jeśli chodzi o obowiązki, o zadania, które mam dla naszych simów. A mianowicie, oczywiście po studniówce, dzieciaki idą na studniówkę, to jest ich dzisiejszy cel, ale Elliana musi, ona musi dzisiaj, znaczy dzisiaj w ten odcinek, musi na, zdobyć dziesiąty poziom sztuk walki, bo następny odcinek chciałabym przeznaczyć na podróż do Chin, na wzięcie udziału e, w tych całych zawodach sztuk walki. Mam nadzieję, że to się uda, ja nigdy tego nie robiłam, ale mam nadzieję, że się uda, że to wyjdzie. No i został jej jeszcze mm, dziesiąty poziom kariery, ale ona to spokojnie może sobie robić już na emeryturze. I nawet jeśli przejdziemy do kolejnego pokolenia, y, zaczniemy sobie wyzwanie drugiego pokolenia, no to ona może sobie dobić na ten dziesiąty poziom na emeryturze, to ze spokojem nie będziemy się tak spinać, bo zostały jej trzy dni do zmiany grupy wiekowej, bardziej chciałabym cisnąć te sztuki walki. No i zaczynamy. A Mark jak zwykle, Mark jak to Mark, on będzie żył swoim życiem. Upokorzenie! Kto cię obraził, biedny Marku? Nie mam pojęcia. Mark w ogóle jest już starszy, on ma połowę życia starszego już za sobą, niedługo się będzie już kładł do trumny. Ziemia niedługo lekko mu będzie. No Elliana jeszcze jest młoda gazela, więc ma czas. Dobra, zaczynamy. Mam nadzieję, że wyjdzie ta... Oj, coś mi się zacięło. Mam nadzieję, że ta studniówka wyjdzie dobrze. Aha, wszystko mi się teraz uruchamia, bo dopiero co włączyłam grę. Widziałam, że było mnóstwo prezentów od Agi, której bardzo dziękuję. Później myślę, że sobie wyślemy. Dziewczyny, wy się przygotujcie. Moja dro... Gdzie mam tutaj jakąś szafę? Czy mamy jakąś szafę, która będzie działać? Chyba ta. Czy Luka wraca? Luka, wracaj do domu! Miałeś do domu iść! Kolego, jeszcze zimno jest, a na dworze siedzi. Jeszcze wilka dostanie i tak się skończy cała historia. A czemu nie wrzuciłaś do kosza na pranie rzeczy? No przecież jest miejsce. Jezu, te nasze dzieciaki są naprawdę niereformowalne. Ty to w ogóle mogłabyś się najpierw umyć, ale jako, że nie ma za bardzo już chyba czasu, to umyj ze dwa razy ręce, umyj zęby i wydaje mi się, że to wystarczy.
Co ty się tak skradasz? Dlaczego ona się skrada? Przecież nie masz już kary. Ona tak teraz będzie... <laughs> Ona tak teraz będzie chodzić, będzie tak się ciągle skradać? No ona będzie się skradać. Jak mogę to zresetować? Nie chcę, żeby ona się skradała. <laughs> Prace domowe nieodrobione, ale ty masz iść, kochana, na studniówkę dzisiaj. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Jakie masz? Styl życia sławnych i bogatych. Niech ma! Yy, to jest Izabela. Izabelą nie będziemy grać, będziemy grać Walerią, więc może mieć styl życia sławnych i bogatych, skoro to ma być jej pragnienie. No to niech sobie będzie, nie mam nic przeciwko. Ale jeśli Waleria będzie się skradać, to co ja mam zrobić, żeby jej zresetować styl chodzenia? Bo nie mam pojęcia, gdzieś tam w tym może. Nie mam pojęcia, jak zrobić, żeby ona nie chodziła tak jak złodziej. <laughs> O, patrzcie, przyszła Vivien. Czy Vivien przyszła już na studniówkę? Mam nadzieję, że, że, to, ta, że to się uda. Ej, wszyscy przyszli, chyba tak, chyba tak. Niech zrobi sobie nasz kolega przerwę od grania. Zrób sobie przerwę. Chodź też się przebierz do jakiejś... Yy, powinieneś mieć jakiś ładny ciuszek. Dlaczego ona ma też taki makijaż na twarzy? Czy to jest twój makijaż studniówkowy? Dosyć awangardowy, powiedziałabym. Yy, ale oni przyszli, więc myślę, że niedługo będziemy się na tę studniówkę zbierać. O właśnie, przyszedł. Ty masz taki strój wizytowy? Nie, no niemożliwe. Ale dlaczego oni się poprzebierali w zimowe? Czy wy macie stroje wyjść? Chyba że się przebiorą potem jeszcze. Chodźmy wszyscy na studniówkę. Czy ty nadal się skradasz? <laughs> Powiem wam, że, że Waleria będzie gwiazdą imprezy, jeśli ona wyjdzie takim krokiem. Wygląda jak zgredek. <laughs> No, mamy nasze, nasze nastolatki będą, będą się bawiły. Jadę na tą studniówkę faktycznie. I jednak się udało, że wszyscy przyszli, wszyscy się zgodzili na to, żeby z naszymi dzieciakami na te... Znaczy dzieciakami, no to dzieciaki z dzieciakami, żeby przyszli razem z nimi na tę imprezę. A ty, moja droga, jako że masz chwilę dla siebie, chodź poćwiczyć, nawet jeśli jest zimno, nieważne, musisz ćwiczyć. Ona musi zdobyć ten punkt. Ja będę tak długo grała, dopóki ona nie zdobędzie tego dziesiątego punktu. I ona dostanie zawał na końcu, ale jej się to uda. <laughs> Mam nadzieję, że wy się poprzebieracie w swoje normalne stroje, które mieliście przygotowane specjalnie na tę uroczystość. Bawcie się, kochani, dobrze, wszyscy macie towarzystwo. Niepokoi się kranem, okej. Poznać kogoś nowego. Okej, a propos poznać kogoś nowego i moich dy- ostatnich dywagacji, jeśli chodzi o to, jak będzie miała, jak będzie Waleria miała swoich partnerów przed tym ostatecznym, no to do miasta sprowadził się pewien e, Norweg. <laughs> Norweg ze Skandynawii, ze swoim tatą i myślę, że... I to jest taki trochę, wiecie, osoba, która lubi towarzystwo.
Hello, darkness, my old friend.
I've come to talk with you again.
<gasps> Och, nein. <laughs> O nie. Dlaczego? Ja tak bym chciała kliknąć tak. Ale ona go sfrędzonuje w tym momencie. Ja mam nadzieję, że ich kontakty się nie pogorszą. <laughs> I Lionel spytał ją, no ona może mieć tego Lionela, owszem. Ale tak mi szkoda tego Base'a. To jest tak złe, to jest tak złe. Ja chciałam, żeby oni byli razem. No ale ona musi szybko przepękać e, tych dwóch simów. Mm. Ten Norweg jest bardzo czarujący, on ma same takie flirciarskie cechy, więc e, ona bardzo szybko się w nim zauroczy, ale też bardzo szybko zauważy, że pod tą kopułą nic innego nie ma oprócz tych romansów i nie warto się nim zadawać, więc szybko, szybko przeskoczy z kwiatka na kwiatek. No ale też się okaże, że jednak ta odrzucona miłość, którą y, y, przeżyła, którą przeżyła, którą właśnie Base przez nią przeżył, to sfrędzonowanie, no to było jednak coś złego i bardzo duży błąd z jej strony i który będzie chciała naprawić i finalnie Base z nią będzie, mam nadzieję, że... Ej, królową balu została, ale świetnie! <laughs> Wszyscy nagle mają związki, tak! Jak mi szkoda tego Base'a. Jejku. Mam nadzieję, że ich kontakty się nie pogorszą przez to, ale ja będę dbała o to, żeby oni byli cały czas najlepszymi przyjaciółmi. On będzie takim jej beta-orbiterem, że on będzie się ciągle przy niej kręcił, on zawsze będzie w pogotowiu i nawet jeśli ona będzie chodziła z innym facetem, to on cały czas będzie wierzył w to, że ona z nim będzie. Nie mam słów na to, co się tutaj właśnie dzieje. Moje całe wyzwanie poszło w piździec. Wylądował cały misterny plan mój po prostu poszedł cholerę. Co ja mam zrobić z tymi simami? Boże drogi, w czwórce to by się nie stało. W czwórce byłby mój plan od A do Z, a w trójce wszystko jest inaczej. Oni tak mają się bardzo ku sobie, że zaraz się wkurzę i zmienię zasady wyzwania, ale to jest bez sensu, bo to jest wyzwanie. Boże, biedny Base, on przeżyje takie rozczarowanie. Oni się pocałowali, oni też. I oni też. Co ty chcesz? Złoty język, złote palce. Ty też coś chciałaś? Nie, nie, nie. Ona miała mieć inną aspirację, tylko teraz nie pamiętam jaką. Kariera malarza, ale aspiracja, pragnienie... Aha, mistrz romansów? Ale to, aha, to jest to, o czym mówiłam. To jest bez sensu, ten mistrz romansów. Wiecie co? Właśnie, ten mistrz romansów jest bez sensu, bo to jest jako główny... Mm, główne zadanie Barabara z pięcioma różnymi misjami w pięciu różnych miejscach. To jest bez sensu. Bo ona będzie miała co najwyżej trzech chłopaków, więc to się tutaj jakby nam nie kalkuluje. I wydaje mi się, że ta kariera musiałaby być jakaś... Kariera, aspiracja musiałaby być jednak jakaś inna.
Bo to jest całkowicie bez... No, tego się nie uda zrobić ze względu na ilość tych, tych... Ona nie będzie zdradzała swojego męża później, no bo to jest bez sensu. Oj, będę musiała się zastanowić na to, jakie dać, jaką dać aspirację, bo ten mistrz romansów, no to jest... To nie jest tutaj dobry wybór, jeśli chodzi o trójkę, jeśli chodzi o, o to wyzwanie i o znak zodiaku ryby. No, łamacz serc też nie pasuje. Ja bym chciała jakąś aspirację, coś może właśnie z, ze związkiem, z rodziną, z miłością, ale w takim dobrym tego słowa znaczeniu. Mm, może coś z tym malowaniem. Jeśli ktoś ma jakiś pomysł, to bardzo proszę o podpowiedź, bo e, naprawdę ten mistrz romansu, czy tam łamacz serc, mistrz romansu to był, to jest zły pomysł. Ja nie przeczytałam za bardzo tego, tych, ym, jeśli chodzi o, o zasady tego, tej aspiracji, nie, nie doczytałam, no i zwalnęłam trochę skuchę, ale to jest wszystko do poprawienia. Jak mówię, to jest adaptacja z czwórki, wyzwanie z czwórki na trójkę, więc tutaj mamy jakieś e, pole ewentualne do popisu, no bo jednak w czwórce te aspiracje są trochę inne, no i przez to też tam są inne te, te wszystkie zasady, te zadania, e, które może mają w, dla tego wyzwania więcej sensu niż w trójce, więc my musimy tutaj trochę improwizować, trochę ewentualnie pozmieniać, żeby to u nas też grało, bo e, mistrz romansów jest okej, jeśli chodzi o sam fakt, prawda, bo ona jednak będzie miała trzech facetów. Rzadko kiedy u moi, moi simowie mają więcej niż jednego czy tam dwóch partnerów. A tutaj byśmy musieli mieć pięć i to tak się postarać, żeby tych pięciu mieć. I szkoda mi czasu, bo ona jednak się zakochała w nim. I będę musiała złamać im serce, żeby potem oni do siebie wrócili, więc tu będzie się działo, tu będą dramy nastoletnie. Oj, będą. O, dziesiąty poziom kariery jak najbardziej, grać w klasy, no bez przesady, pogawędzić z synem, okej. No i ona robi tutaj ten dziesiąty poziom, coś tam jej idzie. Dawny przyjaciel. Oj, tam zaraz dawny. W ogóle jakie to jest dziwne. E, Izabela ma pięć dni do zmiany grupy wiekowej, a Waleria siedem, a to są bliźniaczki. Jak tu wyrównać? <laughs> Bo tu się coś dziwnego zadziało. Nie mam pojęcia co, że one nie są w równym wieku. Dzieciaki za chwilę wracają do domu po studniówce. No i są dosyć zmęczone, pójdą spać. Na pewno mają świetne przeżycia, świetne wspomnienia i będzie to, myślę, jedna z, jeden z najlepszych dni w ich życiu, szczególnie dla tej dwójki, bo Waleria musiała dać kosza swojej miłości. Ta dziewczyna jeszcze nie wie, co robi. Ona chyba nie wie, czego chce. To jest, jest jeszcze nastoletnia dusza, hormony. No na łeb dostała, upadła totalnie, że ona go nie przyjęła, ale no ma chyba jakiś swój plan, <laughs> który musi wypełnić. Wracajcie do domu. Um, jutro poznamy nowego kolesia jeszcze. W sensie tego Skandynawa. No ona będzie się cały czas skradać. Jak zrobić, że ona się nie skradała? Macie zdjęcie w ogóle? Czy wy macie zdjęcie? Macie zdjęcie. Ej no, oni nie są w swoich rzeczach. Dlaczego? <laughs> Oni są wszyscy w zimowych ciuchach na studniówce. No ale trudno, no dobra, bawili się dobrze, nie? No to to się liczy. Jeju, ta jaka jest zła, śmierdzi i...
Jest śpiąca. Dobra, niech... Nie, najpierw niech idzie to się wykąpać. Zaraz zobaczymy jeszcze zdjęcia pozostałych. Tu jest zdjęcie Luki z Vivien. No, no, no nie, no nie wiem dlaczego oni są w tych swoich rzeczach. Ja im specjalnie dawałam ich, może dlatego, że jest zima, oni się poprzebierali w te swoje e, ciuchy, no i przez to tak to wygląda, jak to wygląda. I jeszcze zobaczymy mm, Izabelę. Tu powinno być zdjęcie Walerii, a tu powinno być zdjęcie Izabeli, bo żeby było nad łóżkiem. O, i tu jest zdjęcie Izabeli. No fajnie, że wszystkim się udało, nawet im, mimo że ta, to uczucie Izabeli i Lionela było bardzo burzliwe na początku, ale się udało. No i teraz tutaj założyliście swoje kostiumy, tak? Stroje, które ja wam tak skrzętnie przygotowywałam. Dramat, dramat powiem wam. Dzieciaki do spania, my widzimy się jutro po ich szkole. Um, wszyscy teraz idą spać, więc nie ma co robić, ja ich tutaj trochę poogarniam. Um, no i widzimy się za chwilę. W ogóle patrzcie, tutaj powiadomienia, tutaj ich nie widziałam. Base wyjawił, że bardzo lubi Sima o imieniu Waleria. Waleria jest, była tak szczęśliwa, że uśmiech nie schodził jej z twarzy. Luka jest naprawdę uroczy dla Sima o imieniu Vivien. <laughs> Izabela i Lionel byli dynamicznym duetem podczas całego balu. Wszyscy kopiowali kroki, przyglądali się ich stylowi. Zdecydowanie jest między nimi pełna chemia, czyli kto się czubi, ten się lubi. Od miłości do nienawiści tylko jest bardzo cienka linia. O, wspaniałe. Wiecie co? Dzisiaj ogólnie jest śnieżny dzień. Dzieciaki miały nie iść do szkoły, ale przyjechał autobus, więc one jednak pojechały do tej szkoły i mam teraz takie ściny, że nie da się grać. Co kilka sekund ścinka na kilka sekund, mimo że mogę nic nie robić. Ta ciągle się skrada, resetowanie Sima nic nie daje. Jest, powiem wam, dramat. O, znowu się zacięło i wydaje mi się, że chyba nic z tego nie wyjdzie więcej. Spróbuję jeszcze pojechać do tego nowego kolegi. Może gdzieś tam się coś jednak uda zrobić. Mam taką nadzieję, ale najpierw niech zjedzą, bo są bardzo głodni i wypada coś przekąsić. No i znowu się ścięło. Chociaż Waleria, ona jest najedzona, więc możemy spróbować jechać od razu. Nie mam pojęcia, gdzie jest ten lokus, więc jak tylko Waleria odrobi lekcję, to po prostu tutaj przyjdzie i będzie na niego czekać, aż y, ktoś się nie zjawi w tym domu. Taki mam plan, ambitny, <laughs> który muszę spełnić. Ona tu przyjdzie. O dobra, już jeszcze nie odrobiła lekcji, nieważne. Mam tylko nadzieję, że te ścinki to nie jest zapowiedź zepsutego save'a, bo nigdy na tym, na tym save'ie nie miałam aż takich ścin. Gdzieś tam kiedyś na początku się zdarzyło, ale dzisiaj to powiem wam, że jest naprawdę dramat. Jestem przerażona tym, że ta gra się zepsuje. A nie chciałabym. <laughs> Nie chciałabym, bo mi się tutaj fajnie gra i No i zaskakuje mnie, yy, zaskakuje mnie te wydarzenia, które dzieją się same z siebie. No i psują mi one plany, to też jest w sobie same, samo w sobie fajne. Ale no czekamy, aż Waleria tutaj dotrze. Mam nadzieję, że się uda, bo jak widzicie, czas cały czas się mrozi. Nie ma to jak zaszyć się w kołderce ze śniegu i odrabiać tak lekcje.
Um, here.
O, jest ojciec, jest stary.
Snuba.
Zaprasza mnie do środka, ale miło! Zobaczcie, że jest zimno i nas zaprasza. Jeśli mi się gra odmrozi, to nas zaprosi do domu. Nie wiem, jak mają w chacie, po prostu tutaj wprowadziłam. Ale mam nadzieję, że y, ojciec, jesteś synem. Gdzie jest twój syn? Ja się pytam. W ogóle syn, mówię, jest bardzo uroczy, już się rozeszła fama, że przyjechał ktoś nowy i że podobno jest fajny i że warto go poznać, ale chyba go nie poznamy ze względu na to, że są ścinki, mam tego dosyć.
Philip.
Dobra, moi drodzy, ja to zrobię poza nagraniem, będę musiała zresetować grę. Yy, poznamy tutaj tego syna, ta się ciągle skrada. Co ja mam zrobić, żeby ona się nie skradała? Yy, bo to jest coś, to coś strasznego, żeby ona tak ciągle chodziła i widzicie, jak tak to wygląda. Dlatego ja na tym momencie zakończę i wam bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną na tym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Mam nadzieję, że tym razem trochę lepszym, jeśli chodzi o jakość. No i wtedy myślę, że już będziemy mieć pierwszego chłopaka Walerii. No. I powiedzcie mi jeszcze, jak zrobić, żeby dziewczyny były w tym samym wieku, bo są bliźniaczkami, a ym, gdzieś tutaj się gra popsuła w tym momencie sama. No, ja wam bardzo dziękuję. Co ty masz za strój? Ja ci tak... Aha, bo on jest strażakiem, no tak. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Cześć. Prezenty też weźmiemy sobie następnym razem.